101. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości za nami. Bielsko-Biała jak zwykle obchodziło święto uroczyście i z szacunkiem dla poprzednich pokoleń. To jednak nie wszystkie świąteczne akcenty w mieście. 11 listopada niezwykle uroczyście i po prostu pięknie wyglądał bielski ratusz. Za nami 17. jazzowa jesień imienia Tomasza Stańko w Bielsku Białej. Na placu Wojska Polskiego powstaje miejska ślizgawka. Sztuczny lód ma tu być utrzymywany co najmniej do końca zimowych ferii. W hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem rozegrano kolejne, już 14. dziecięce zawody piłkarskie Przedszkoliada. 101. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości za nami. Bielsko-Biała jak zwykle obchodziło święto uroczyście i z szacunkiem dla poprzednich pokoleń. W tym roku bielszczanie nie tylko oddawali hołd poległym obrońcom ojczyzny, ale i wspólnie śpiewali pieśni patriotyczne. To bielska młodzież pod przewodnictwem uczniów z liceum KTK. W niedzielę 10 listopada w Bielskim Centrum Kultury odbył się koncert galowy z okazji Święta Niepodległości. 11 listopada zaś w samo południe pod ratuszem Mazurka Dąbrowskiego w pełnej czterozwrotkowej wersji zaśpiewało kilkaset zebranych osób. Odśpiewanie hymnu to początek oficjalnych obchodów Narodowego Święta. O godzinie 14 na cmentarzu Wojska Polskiego w asyście Kompanii Honorowej 18. Bielskiego Batalionu Powietrzno-Desantowego odbył się uroczysty apel pamięci.
Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu najwyższy dar, swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
Zaraz po salwie honorowej przybyłe na miejsce delegacje organizacji społecznych, młodzież i mieszkańcy złożyli pod tutejszym pomnikiem wiązanki kwiatów. Po uroczystości w pobliskim kościele pod wezwaniem Maksymiliana Kolbego odbyła się także uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. To jednak nie wszystkie świąteczne akcenty w mieście. 11 listopada niezwykle uroczyście i po prostu pięknie wyglądał bielski ratusz. Kto miał ochotę zobaczyć niecodzienną iluminację bielskiego magistratu, wieczorem mógł udać się na plac ratuszowy. Zabytkowy budynek został oświetlony na biało i czerwono, a na jego głównej fasadzie pojawił się rozświetlony biały orzeł. Z powietrza wyglądało to równie imponująco. Za nami 17. jazzowa jesień imienia Tomasza Stańko w Bielsku Białej. Nasze miasto ponownie i to na 6 dni stolicą jazzu najwyższej próby. Święto tego gatunku muzyki to już znak rozpoznawczy Bielska Białej, a w tym roku sław nie zabrakło. O dobór muzyków zadbała córka zmarłego patrona imprezy Anna Stańko, a nad wszystkim swoją firmową pieczęć umieściła jedna z największych i najbardziej uznanych wytwórni muzycznych ECM, pod której szyldem niemal całe dorosłe jazzowe życie spędził sam Tomasz Stańko. Jazzową jesień w Bielsku Białej w towarzystwie Anny Stańko oficjalnie otworzył prezydent miasta Jarosław Klimaszewski.
Jak zwykle o tej porze roku mamy święto jazzu w naszym mieście. Mamy takie 2 tygodnie w naszym mieście, kiedy jesteśmy stolicą, nie boję się powiedzieć, światowego jazzu. Dzisiaj ten tydzień jesienny rozpoczynamy. Bardzo się cieszę, że to dzieło ojca Pani Anno Pani prowadzi i współpracujemy, bo ta rzesza wielbicieli jazzu w naszym mieście jest olbrzymia i nie wyobrażam sobie tego miasta bez tego festiwalu.
Ja też bardzo dziękuję. Tata kochał Bielsko-Białą i ta miłość, jak widać, jest naprawdę odwzajemniona i kontynuujemy festiwal tutaj dla Państwa, i dla taty, który na pewno jest z nami. Dziękuję Panu za wsparcie, bo naprawdę dzięki temu festiwal rozwija skrzydła i przed nami te 6 dni wspaniałej muzyki.
Tak, to nigdy nie zaszkodzi.
To oczywiście brawa dla pani. Natomiast, no cóż, szanowni państwo, czas rozpocząć ucztę. Ja mam zaszczyt wygłosić sentencję oficjalną. 17. Bielską Jesień Jazzową w Bielsku-Białej uważam za otwartą. Miłego wieczoru.
Tak, zapraszamy.
Na placu Wojska Polskiego powstaje miejska ślizgawka. Sztuczny lód ma tu być utrzymywany co najmniej do końca zimowych ferii. Nadchodzący okres świąteczny i w ogóle zima dla amatorów jazdy na łyżwach zapowiada się niezmiernie atrakcyjnie. Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji już uruchomił sztuczne lodowisko w Parku Słowackiego, a teraz wznosi 40-metrowej długości ślizgawkę. Do jej budowy wykorzystano elementy obiektu, który do tej pory uruchamiano co roku za halą Bratków. Dość peryferyjne położenie tamtego lodowiska powodowało, że nie cieszyło się specjalnie wielką popularnością. Teraz ma być zupełnie inaczej, bo Plac Wojska Polskiego znajduje się w centrum miasta, a ślizgawka będzie darmowa.
Tak, powstaje ślizgawka, która będzie uruchomiona na Mikołajki 6 grudnia. W tej chwili trwają prace przygotowawcze, mrożenie lodu już niedługo, 25 zaczynamy mrożenie lodu, także na 6 na pewno zdążymy. Ślizgawka będzie ogólnodostępna, decyzją prezydenta jest bezpłatna, także zapraszamy wszystkich do korzystania. Ślizgawka, ponieważ nie będzie tutaj wypożyczalni, łyżew, nie będzie szatni i tak dalej, także można sobie przyjść w plecaczku z łyżwami, zmienić i skorzystać ze ślizgawki.
Ale sprzęt do mrożenia taki sam jak ten, który był do tej pory przy hali Bratków, to jest ten obiekt?
Tak. Tak, to jest dokładnie to samo lodowisko, czyli 40 na 20 metrów z rolbą, ze wszystkim, co jest potrzebne do pielęgnacji lodu. Lodowisko będzie funkcjonowało co najmniej do końca ferii. W zależności od warunków pogodowych, jeżeli będzie możliwość, wydłużymy czas pracy lodowiska.
W hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem rozegrano kolejne, już 14. dziecięce zawody piłkarskie Przedszkoliada. Tym razem imprezę zorganizowano w niedzielę, czyli w przeddzień 101. rocznicy odzyskania niepodległości. Rozgrywki poprzedził więc wspólnie odśpiewany hymn Polski, a w ustach maluchów brzmiał on szczególnie wymownie.
Tak, tym razem pod dachem. Po raz kolejny są z nami przedszkolaki z bielskich i nie tylko bielskich przedszkoli. Mamy tutaj ponad 250 młodych zawodników z 24 drużyn. Z okazji Narodowego Święta Niepodległości na otwarcie imprezy dzieciaki odśpiewają hymn narodowy, po czym przystąpią do kolejnych zmagań. Tym razem pod dachem, tak jak wspomnieliśmy.
Młodych piłkarzy i piłkarek wspierali z całych gardeł i sił rodzice oraz dziadkowie. Na sześciu boiskach podczas sporej serii meczy wylał się pot i łzy. Młodzi piłkarze techniki jeszcze zdążą się nauczyć, ale maluchom na pewno nie można zarzucić braku ambicji i chęci do gry. Organizatorami przedszkoliady zwyczajowo są Urząd Miejski w Bielsku Białej, Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Futbol Akademii.